Witam, moi drodzy, na kanale Adrian and Van. Ja mam na imię Adrian, relacje prowadzę z Wielkiej Brytanii i będziemy mieć trochę technicznych zagadnień. Dlaczego? Zapytacie? Dlatego, bo będzie naprawiany Citroen Relay, przebieg 130 tysięcy, rocznik 2012, prawdopodobnie uszkodzona uszczelka pod głowicą. Ciśnienie w zbiorniku wzrasta, temperatura ogrzewania słaba. No i czas na test. A do testu zamówiłem specjalny preparat, który reaguje z CO2. Ale jeżeli nie, to jeżeli nie z tym gazem, to wyprostujcie mnie. Pokażę Wam zawartość koperty, która dzisiaj przyszła do mnie. A później wykonam test. Tak jak powiedziałem na początku filmu, dziś przyszedł taki zestaw. Zestaw składa się z trzech elementów. Granatowy płyn, który reaguje z tlenkiem węgla, który nie daj Boże wydobywa się poprzez przedmuchaną uszczelkę pod głowicą, ewentualnie mikropęknięcia w głowicy. Jeżeli znajduje się gaz w układzie chłodzenia, w tym przypadku płyn zamienia się na kolor żółty po 5 do 10 minutach. Korek, który mocujemy w zbiorniku, w otworze po zdjęciu korka ze zbiorniczka mocujemy ten korek lub po zdjęciu korka z wlewu do chłodnicy mocujemy ten korek. W otworze w korku mocujemy rurkę. Rurkę uzupełniamy 5 ml płynu i czekamy. Odpalamy silnik i to wszystko zobaczycie w kolejnej części filmu. Citroen Relay 2012 rok, 130 tysięcy mil. Powtarzam to kolejny raz. Silnik pracuje, no ładnie pracuje, nie ma się co czepiać. Na zbiorniku widać osad. Wysokość płynu odpowiada poniżej maksa. Koreczek wyżłobiony, miękka guma. Wkładam, wciskam. Jedną ręką to jest kłopot, ale damy radę. Jest wciśnięte. Teraz ta rureczka magiczna, każdemu znana z domowych wyrobów. Wciskamy ją w otwór. Następnie zalewamy naszym płynem, tutaj Made in UK, Test Fluid.
Testujemy benzynę LPG. Diesla też pewnie. Otwieram znowu, jedna ręka. Cały czas ten sam płyn. Wlewam do menzurki. Dobra, będzie tego. I tak, ciężko mi się zrobiło, bo musiałem sobie kucnąć. Muszę zakręcić, bo położyłem to na ziemi. No i co? Czekamy. A! To będzie chyba długi film. Mam nadzieję, że się nie zmieni na żaden kolor. Zostanie niebieski. Chętnie bym podszedł, podbić mu obroty. No ale film będzie niewiarygodny wtedy. Może za dużo nalałem. O! O, moi drodzy, poszły bąki, ale bąki nie przekładają się jeszcze na nic ze względu na to, że to jest układ ciśnieniowy. No i poczekamy.
Powiem Wam, że mamy już piątą minutę operacji, ale poczekamy jeszcze chwilkę, ale pozwolicie może, no czekamy do bólu. Czuć z wydechu ten słodki posmak palącego się płynu w cylindrach. Ojejku, jak to mamy mieć co 3 minuty pączka, to jest kłopot. No ale skoro eksperyment ma być doprowadzony do końca rzetelnie, to doprowadzimy go do końca. Ja będę filmował cały czas. Najwyżej skrócę Wam tylko materiał, który będziecie oglądać.
Odgazuję sobie, dodam sobie tego ciśnienia, dobrze? Wybaczcie mi. Moi drodzy, ja jak mówiłem wcześniej, poszedłem podbić troszkę obroty. Dosłownie trwało to może 2 sekundy. Podbiłem o 100 obrotów, czyli praktycznie nic, ale to wystarczało na wyrzucenie gazu. Wróciłem, no i mamy gwarancję uszkodzenia uszczelki pod głowicą. Płyn jest żółty. No trudno się mówi, trzeba będzie rwać głowicę, wymieniać uszczelkę. Pozdrawiam. Polecam. Udało się. Znaczy w sensie nie udało się. Dla mnie dobrze, ale jak ktoś będzie chciał testować i ominąć zbędnie stracone pieniądze, czyli wymianę termostatu, pompy wody, to lepiej sobie taki test zrobić za 20 zł i ma pewniaka, że trzeba robić uszczelkę. Na razie. Silnik pracował, żeby wszystko było pozamykane, żeby nikt się do niczego nie doczepił. Sprawdzamy jeszcze korek oleju, czy płyn, czy kompresja nie dostaje się w tamte rejony. Czysty. Nie ma majonezu tak zwanego potocznie. Sprawdzamy bagnet. Czysty. No czarny, no ale nie ma majonezu. Czyli nie mamy efektu połączenia się płynu z olejem. Czyli w tym momencie uszczelka jest strzelona i uderza w stronę układu wodnego. Tak powiem jeszcze to raz. Wzrasta ciśnienie, puchną węże, tylko pamiętajcie, że tu jest układ ciśnieniowy. Ten efekt może nie mieć odniesienia, to nie będzie gwarancją. Musicie zrobić test, ten, który będzie zrobiony w dalszej części filmu. Aha, jeszcze tutaj taka ciekawostka, oczywiście para z rury w różnych ilościach, czasami jak na zasadzie świecy dymnej, czasami mniej. No trzeba się z tym liczyć. Śmierdzący, słodki posmak płynu. <laughs> Na razie. Na zakończenie trochę przydługawego filmu chciałem powiedzieć jeszcze kilka zdań. Test widzieliście, no niestety nie widzieliście momentu przeistoczenia się z płynu z koloru granatowego na żółty, no ale to było podyktowane tym, że wykonuję test sam i musiałem wejść do kabiny, żeby przyspieszyć troszeczkę.
dodać gazu. No i jak wróciłem, to już był żółty. No tak to się składa niestety, jak wszystko się robi samemu. Oczywiście można było postawić statyw, ale jakoś nie skorzystałem z tego. No i tyle. No, sytuacja dla mnie jest jaka jest. Będę musiał ściągać głowicę, wymieniać uszczelkę, ale wcześniej zrobimy jeszcze taką ciekawostkę. Przetestujemy kolejny płyn, czyli uszczelkę w płynie, która może, zobaczymy, uszczelni ten silnik na jakiś czas. No, testy są wskazane, będziemy testować. Także subskrybujcie, dzwoneczki naciskajcie. Pozdrawiam z kanału Adrian and Van. Do zobaczenia w następnym filmie.